Witajcie kochani, witajcie. Wczoraj mieliśmy Halloween w Kanadzie. Bardzo ważne jest, aby powiedzieć parę słów na temat Halloween. Halloween jest świętem demonicznym, świętem szatana, świętem diabła. Pochodzi od Celtów. Celtowie, starożytni Celtowie zapoczątkowali to święto. Czcili Bala, czcili bożków, czcili demony, czcili szatana. Hołdowali szatana i tak się to zaczęło. Od lat, od setek lat dzieci są mordowane w ten dzień. Najpierw są porywane, potem są mordowane. Krew się leje. To są straszne mordy, to są ludobójstwa. Służby wielu krajów mają na ten temat całe kartoteki. Możecie sobie sprawdzić, jeżeli macie na to czas i ochotę. Co roku ginie nie dziesiątki, to są setki tysięcy dzieci są porywane. Część z tych dzieci jest oddawane w ofierze diabłu, szatanowi. Właśnie w ten dzień. To jest drastyczny temat, ale jak będziemy go zamiatali pod dywan i nie będziemy o nim mówili, to świadomość społeczeństwa, społeczna świadomość nie będzie się rozwijać i ludzie po prostu nie będą znali prawdy. O tym trzeba mówić. Tak to wygląda, więc wiecie, to jest tak jakby... No Pan Bóg nie może na to patrzeć, oczywiście. No. Jeżeli przywdziewamy kostium diabła, demona, szatana, to jest kostium wroga Boga. To nie jest kostium Boży, to jest kostium wroga naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest utożsamianie się z wrogiem Boga. To jest tak jakby ktoś w kostiumie Hitlera ze swastygą, w kostiumie Gestapo chodził po krakowskim przedmieściu i mówił, że jest patriotą. Tak samo ludzie chodzą w kostiumach diabła i mówią, że wierzą w Boga i że są chrześcijanami. No przecież to się w głowie nie mieści. Jak można być chrześcijaninem, mówić, że się jest chrześcijaninem, mówić, że się kocha Boga i chodzić w kostiumie diabła? No, wczoraj widziałem kostiumy panie do banku szły, czerwone rogi, ogony doprawione.
To masy całe, masy na ulicach tak chodzą. W sklepach nie można spokojnie kupić artykułów spożywczych czy czegokolwiek, bo co jedna kasjerka w ten dzień ma na sobie diabelski kostium. No. Ale jak się ich zapytacie, czy są chrześcijanami, powiedzą, że tak, no oczywiście. Że do kościoła chodzą. Do kościoła w niedzielę chodzą. Tak to wygląda. W głowie się to nie mieści. Jak można się utożsamiać z wrogiem Boga, z diabłem, z szatanem, z upadłym aniołem? Jak można się utożsamiać z kimś takim i mówić, że się kocha Boga? To jedno przeczy drugiemu. Obrzydliwe święto. Przychodzę dzisiaj do pracy, wchodzę do siebie do biura i sekretarka ma dla mnie prezent. Trochę czekoladek mi przyniosła z wczorajszego wieczoru. Ja to wyrzucę, nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Taka jest świadomość społeczeństwa. Nie pozwólcie, aby to zakradło się do waszych domów. Nie pozwólcie, chrońcie swoje dzieci. Bo te dzieci utożsamiają się, zaczynają się utożsamiać. Ta wrażliwość duchowa, która powinna być od dziecka pielęgnowana, wrażliwość duchowa, że szatan, demony to jest coś bardzo złego, to ta wrażliwość zaczyna się zacierać. Dzieci zaczynają myśleć zupełnie innymi kategoriami. One zaczynają rozumować na zasadzie, że jeśli jest przyzwolenie rodziców, jeśli jest przyzwolenie społeczeństwa na to, aby w takich kostiumach chodzić i udawać, że się jest diabłem lub jakimś demonem z poderżniętym gardłem, to to zaczyna kojarzyć się dzieciom z czymś dobrym, z czymś przyjemnym, z zabawą. Postacie demoniczne, diabelskie, szatan. Te postacie zaczynają dzieciom wydawać się dobre, przyjemne, które przynoszą jakąś zabawę do ich życia. To później w dalszym ich życiu będzie procentowało na niekorzyść dzieci Bożych, na niekorzyść chrześcijaństwa. Pan Bóg nie może na to patrzeć, uwierzcie mi. Pan Jezus brzydzi się tym.
Tak się wkradło to obrzydliwe, szatańskie, demoniczne rozumowanie i nauki, które są przemycane naszym dzieciom do ich życia. I nie tylko dzieciom, dorosłym tak samo. Później te dzieci dorastają oczywiście i później uważają, że to jest normalne i w ten sam sposób wychowują swoje dzieci. I tak to idzie od setek lat. Musimy na to bardzo uważać, naprawdę, zwróćcie uwagę. Bo to jest nic innego jak zapraszanie mocy piekielnych do swojego życia. To jest straszne. Zwracajcie na to uwagę. W Kanadzie, w Stanach to jest już przyjęte, normalne to jest co roku. Natomiast w Polsce uważajcie, zwracajcie uwagę, bo jeszcze macie możliwość ochronienia tego kraju, tej naszej ojczyzny przed tym zwiedzeniem, przed tym tragicznym, obrzydliwym rytuałem, tym świętem, które nie pochodzi od Boga, pochodzi od szatana. Przeczytam tak szybko list Pawła do Efezjan, apostoła Pawła do Efezjan w 6 rozdziale. Paweł pisze: w końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Umacniajcie się, bracia moi, w potężnej mocy Pana. My sami nie mamy mocy, my nie możemy się umocnić. My tylko możemy umocnić się w mocy Pana i przez moc Pana, Pana Jezusa Chrystusa. Musicie to zrozumieć, że my mocy sami, ludzie, mocy nie mamy. Żadnej mocy nie mamy. My jesteśmy słabi. Bez mocy Pana Jezusa Chrystusa, bez ochrony, bez opieki Jego nie mamy nic. Nic nie mamy. Nie możemy przerwać żadnego nałogu, nie możemy zerwać z grzechem, żadnym grzechem. I nigdy, uwierzcie mi, tylko i wyłącznie łaską Pana Jezusa Chrystusa i Jego mocą możemy zerwać z grzechem, z nałogami, i tak dalej, i tak dalej. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą. Przywdziejcie całą zbroję Bożą. My mamy przywdziać tą zbroję Bożą, tą siłę, tą moc Jezusa Chrystusa. My mamy ją przyjąć, przywdziać. Abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Paweł pisze dalej. Czyli ostać się, ochronić się przed zasadzkami diabelskimi możemy tylko i wyłącznie zbroją Bożą. A co jest zbroją Bożą? Wiara i Słowo. Słowo Boże. Bo to jest jedyna prawda. Nie ma innej prawdy. Tylko Słowo Boże jest prawdą.
Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem. Bój toczymy nie z krwią i z ciałem, czyli nie z ludźmi. My nie toczymy boju z ludźmi. My toczymy bój z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami i z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. My nie toczymy wojny z ludźmi, my toczymy wojnę z szatanem, z demonami, z opętaniem, z tym toczymy wojnę. Ci ludzie, których my widzimy, którzy czynią źle, oni po prostu służą jako narzędzia diabłu. To jest zwiedzenie niesamowite. Między innymi te święto jest jednym z ogniw, które zniewala ludzi. Uwierzcie mi, uwierzcie mi, że tak jest. Pilnujcie dzieci, aby nie brały udziału w tym święcie i pilnujcie samych siebie. Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, Paweł mówi dalej, abyście mogli stawiać opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego ostać się. Ostać się, ochronić się możemy tylko wtedy, kiedy weźmiemy całą zbroję Bożą, całą zbroję Bożą. Nie część prawdy, tylko całą prawdę. Jeżeli będziemy trwać w wierze, oddamy siebie całkowicie Panu Jezusowi. Ja o tym powtarzam, powtarzam, powtarzam. W każdym nagraniu powtarzam. Oddajcie siebie Jezusowi. Zaproście Chrystusa do swojego serca. Oddajcie się bezwarunkowo. Wtedy przyjmiecie Jego zbroję. Zbroję Bożą i zostaniecie ochronieni. Ostaniecie się, Paweł mówi. Ostaniecie się. Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego ostać się. Sami się nie ostaniecie. Musicie zaprosić Chrystusa do serca, przeprosić Go za swoje grzechy, oddać Mu się kompletnie, ustanowić Go swoim Panem i wtedy się ostaniecie, jak przywdziejecie tą zbroję w postaci Jezusa Chrystusa. Stójcie tędy, opasawszy biodra swoje prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości, opasawszy biodra swoje prawdą. To jest prawda, jedyna prawda. Nie ma innej prawdy.
Prawda jest tylko Słowo Boże, to jest prawda. Nie ma innej prawdy. Wszystko inne niż Słowo Boże w świecie duchowym jest kłamstwem. Jeżeli nie ma poparcia w Słowie Bożym, to jest to kłamstwo. Jest to niebiblijne, mówimy. Jest to oszustwo. My mamy się opasać prawdą, czyli opasać się znajomością Słowa Bożego i wiarą w Boga. To jest nasza prawda. Zwróćcie uwagę, jak coś jest niebiblijne, to nie prowadzi do dobrego. No, uwierzcie mi, sprawdźcie, sami sprawdźcie. Jak coś się dzieje w waszym życiu, sprawdźcie to ze Słowem Bożym. Zobaczycie, że Słowo Boże będzie to potępiać i będzie ukazywać, jak dochodzi do zwiedzenia, jak dochodzi do tego, że w waszym życiu dzieje się źle. Tu wszystko jest napisane w tym Słowie Bożym. <clears throat> Czytamy dalej. I obuwszy nogi, by być gotowymi do zwiastowania Ewangelii pokoju. Aby założyć buty. Wiecie, jak się chodzi bez butów. Nie można chodzić. Kamienie, <clears throat> osty i tak dalej. Aby się obuć <clears throat> w Bożą zbroję. <clears throat> Trzeba znać prawdę i trzeba znać Ewangelię, trzeba czytać Ewangelię, trzeba zawierzyć Panu Jezusowi, bo inaczej nie można chodzić. Nie można chodzić. Trzeba się obuć, trzeba założyć tą zbroję, prawda? Aby być gotowym do zwiastowania Ewangelii pokoju. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste pociski złego. To jest bardzo ważny werset. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, uwierzcie, bo tu zaczyna się cała odnowa w wierze. Jak nie ma wiary, to nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie. Ani nic nie będzie w tym życiu, ani nic nie będzie w przyszłym życiu. Jak nie ma wiary. Weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić. Tą tarczą wiary, wiarą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste pociski złego. Jak demon, jak szatan będzie atakował zwiedzeniem, oszczerstwem, chorobą, nałogiem, nie ostaniecie się bez zbroi Bożej, bez Słowa Bożego, bez prawdy, bez wiary nie ostaniecie się. Te jego pociski będą was przeszywały na wskroś. Będą raniły wasze serce, będą raniły waszą duszę. A jak przyjmiecie zbroję Bożą w postaci wiary, przyjęcia Chrystusa, znajomości Ewangelii, to wtedy co się będzie działo? Będziecie gasić wszystkie ogniste pociski złego. To jest 100% prawdy. To jest 100% prawdy. To, co mówi Słowo Boże. To, co tu jest napisane w tych paru wersetach, to jest coś nieprawdopodobnego. Jak żywe to Słowo Boże jest. Ono żyje. Ono było tak samo żywe 2000 lat temu, 1000 lat temu. Stary Testament to samo. 3000 lat temu nie ma znaczenia. Weźcie też przyłbicę zbawienia i miecz Ducha Świętego, którym jest Słowo Boże. Proszę bardzo. Weźcie też przyłbicę zbawienia, bo wtedy ochronicie siebie, swoją duszę. Ochronicie siebie. Dostąpicie zbawienia, prawda? Zbawienia, wiecznego życia. Z Jezusem Chrystusem, ze swoimi bliskimi, którzy są zbawieni. Dostąpicie zbawienia. Zbawienia i miecz Ducha Świętego, którym jest Słowo Boże. To jest miecz Ducha Świętego i to jest prawda, to jest życie wieczne. Te Słowo Boże właśnie, które czytamy. Już mówiłem w poprzednich nagraniach, że aby otrzymać miecz Ducha Świętego, czyli pomoc Ducha Świętego, ochronę Ducha Świętego, trzeba przyjąć Jezusa Chrystusa do serca. Trzeba ustanowić Go swoim Panem, poprosić o to, aby wybaczył nam nasze grzechy i nasze winy i trzeba to zrobić z wiarą. Z wiarą. Bez wiary nie ma nic. I ostatni werset. W każdej modlitwie i prośbie zanoście o każdym czasie modły w duchu. W duchu modły. I tak czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem za wszystkich świętych. W każdej modlitwie i prośbie zanoście o każdym czasie modły. Módlcie się często, módlcie się często. Tutaj apostoł Paweł napomina, abyśmy się częściej modlili, aby częściej nastąpiła ta wymiana miłości i wymiana Ta rozmowa z Chrystusem Panem, żeby częściej następowała, żebyśmy modlili się, kiedy możemy. Kiedy możemy, módlmy się. Możemy rano, módlmy się rano. Możemy wieczorem, módlmy się wieczorem. Możemy sobie zrobić przystanek na minutę, na 30 sekund w ciągu dnia. Jak zaparkujemy samochód, zróbmy sobie przystanek na 30 sekund i pomódlmy się do Pana Jezusa Chrystusa. Powiedzmy Mu, że Go kochamy, że wierzymy w Niego. Poprośmy o błogosławieństwo. Parę razy dziennie, kiedy tylko możemy. To naprawdę bardzo, bardzo pomaga i naprawdę bardzo się pomaga, bardzo się podoba Panu Jezusowi. Bardzo. On na to czeka. Tak jak kochający ojciec. Czeka na kontakt. Czeka, abyśmy się do niego odezwali. To jest właśnie to. I czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem w modlitwie za wszystkich świętych. Dla tych, którzy nie rozumieją, co to znaczy wszystkich świętych, to powiem wam, to będzie temat na następną może którąś z kolei naukę, ale święci to nie są ci, którzy są ustanawiani przez Watykan. Absolutnie nie. Nie wiem, ilu z tych świętych, którzy są ustanawiani przez Watykan, są właściwie świętymi. Niewielu. Uwierzcie mi, że niewielu. Jeśli w ogóle. Bo prawdziwi święci to są ci. I to Pan Jezus, tu w Słowie Bożym jest to powtarzane raz za razem. Święci to są ci, którzy przyjmują świętość i uświęcenie. To ci, którzy przyjmują Pana Jezusa Chrystusa do serc. Którzy są nowonarodzeni w Chrystusie, w Duchu Świętym, w Panu Jezusie Chrystusie, w Bogu, nowonarodzeni. Ewangelia Jana, tam możecie przeczytać, kto jest nowonarodzony, kto jest święty. To są święci. Świętymi jesteśmy my, wierzący ludzie, którzy są nowonarodzeni, oddali swoje serce, oddali swoje życie Panu Jezusowi Chrystusowi. To są święci. I my się mamy modlić za nas, za tych, którzy tu są, którzy żyją, którzy mają szansę dobiec do biegu, do mety, tak jak Paweł powiedział, w świętości i uzyskać koronę zbawienia, koronę żywota, czyli uzyskać życie wieczne w obecności Pana Jezusa Chrystusa. To są święci. Paweł nie mówi o tych, aby się modlić za świętych, którzy byli okrzyknięci świętymi i ustanowieni świętymi przez Watykan i nie żyją, i ich dusze są nie wiadomo gdzie. Nie o tych świętych Paweł mówi. Paweł mówi o świętych, o nas, o braciach i siostrach w Chrystusie, którzy przyjęli Chrystusa do serca, Ustanowili Go swoim Panem, są nowonarodzeni w Chrystusie, w duchu nowonarodzeni. Będziemy o tym rozmawiać też w kolejnych odcinkach. Co to jest nowonarodzenie? Jak być nowonarodzonym? Jak przejść przez ten proces? Nie ma tutaj jakiejś jednej kolejnej zwykłej formułki, bo wszystko opiera się na wierze. Wy musicie wierzyć, wy musicie uwierzyć. Wtedy, jak uwierzycie, dostąpicie nowonarodzenia. O tym będziemy rozmawiać. Póki co kończę. Apeluję, abyście to święto obrzydliwe, wstrętne, zwodnicze, demoniczne, szatanistyczne, diabelskie święto, abyście zignorowali, abyście o tym pamiętali, abyście nie rozdawali żadnych czekoladek, abyście nie pozwalali waszym dzieciom zbierać czekoladek, abyście chronili wasze domy, wasze rodziny, wasze dzieci i siebie samych przed tym obrzydliwym, szatanistycznym, demonicznym świętem ustanowionym przez pogan, w którym to dniu, w którym to w czasie tego święta ginie tysiące dzieci składanych na ołtarzu w ofierze diabłu. Pamiętajcie o tym. Błogosławię was. Zostańcie z Panem Bogiem. Do następnego razu, do następnego odcinka. Pozdrawiam was. Zostańcie z Bogiem.